Małopolskie.
Małgorzata Kareńska, Małopolskie T V, rozmawiam z Grzegorzem Kołodką, e, fanem biegów, e, fotografikiem oraz naukowcem, tak, panie profesorze?
No przede wszystkim ja zajmuję się zasadniczo nauką, badaniami, dydaktyką, wykładam studentom, doktorantom, ale także bardzo dużo podróżuję i w celach naukowych, konferencje, seminaria, wykłady na różnych uniwersytetach, konferencjach na całym świecie, ale także wędruję jako turysta, staram się jak najwięcej obejrzeć, spenetrowałem już sto sześćdziesiąt krajów. No jak się podróżuje, to tak jak większość z Państwa, robię zdjęcia. Jestem zupełnym amatorem, ale robię zdjęcia i zostałem kiedyś przez kogoś namówiony, żeby je pokazać. Wobec tego od jakiegoś czasu także <clears throat> wystawiam. A biegam tak, bo w zdrowym ciele zdrowy duch, więc od czasu do czasu, zdecydowanie częściej niż rzadziej, biegam. Dzisiaj też biegałem tu w Krynicach pod górkę. A, a od czasu do czasu w związku z tym także biegam bardzo długie dystanse, całe maratony i już ten krynicki też kiedyś dwa lata temu przebiegłem.
E, bo pan wędruje z plecakiem, tak? Nie tak, że wędruje pan po jakichś hotelach takich pięciogwiazdkowych.
A to zależy, to zależy. Ja nie lubię hoteli pięciogwiazdkowych, zdecydowanie najlepiej czuję się blisko ziemi, lubię się włóczyć z miejscową ludnością, lokalnymi środkami transportu, jak trzeba to i konno, albo i wielbłądem, albo i pieszo. I podróżuję lekko, to znaczy jak najmniej w plecaku. Jak mogę, to do plecaka biorę tylko bieliznę na zmianę, jedną koszulkę, codziennie wieczorem piorę, rano jak nie jest suche. To właśnie mam drugą zmianę, szczotka do zębów, a, i praktycznie od tego plecaka nie odchodzę. Byłem kilka lat temu w kilku krajach Ameryki Łacińskiej, to przez pięćdziesiąt dni wędrówki spałem w trzydziestu pięciu miejscach. No i to jest częstokroć właśnie tak, że rano się wychodzi, a wieczorem już się jest w innym miejscu, więc w rzeczy samej trzeba mieć tego bagażu mało. No ale jak przyjeżdżam na przykład do Krynicy i na Forum Ekonomiczne i na festiwal biegowy, to ja muszę mieć jednak trzy garnitury, sześć koszul, sześć krawatów, odpowiednią zapas bielizny, dwie pary butów, trzecie do biegania. To wtedy to nie jest mały plecak, to wtedy jest nawet duża walizka. Ja częstokroć wyjeżdżam, jeśli mam czas. Ostatnio tego czasu jest mało, ale zdarza się, że ja wyjeżdżam na miesiąc z mniejszym bagażem niż teraz tutaj na te kilka dni do Krynicy przyjechałem.
Z tych podróży po całym świecie, bo pan profesor był chyba już na wszystkich kontynentach, przywozi pan...
Na kontynentach tak, ale nie, na, nie we wszystkich miejscach, nie we wszystkich krajach. Wie pani, jest takie złośliwo dowcipne powiedzonko w Warszawie, że Bóg jest wszędzie, a Kołodko już tam był. No to ja odpowiadam na to, że to jest dwa razy nieprawda. Po pierwsze, Boga wszędzie nie ma, bo ja byłem w takich miejscach, że jakby Bóg był, to by on tej niesprawiedliwości, tej krzywdy ludzkiej nie tolerował. A jeszcze jest parę miejsc, na których ja nie byłem, a do których chciałbym pojechać, ale na tylu już byłem, że teraz już wiem, że tam, dokąd jeszcze chcę pojechać, to zdążę. I to są bardzo różne miejsca. Niedawno byłem i na oficjalnych spotkaniach, konsultacjach, ale wszystkim staram się obejrzeć tak dużo, jak to jest tylko możliwe, w tak ciekawym, innym od wszystkich unikatowym kraju jak Korea Północna, a właśnie z plecakiem, takim prawie nic nieważącym, to wędrowałem z małżonką, która też lubi podróżować, po bardzo fascynującym Madagaskarze. Ale moja najbliższa podróż na przykład nie będzie z plecakiem, tylko będzie znowu, choć na parę dni, z nielekką walizką, z garniturami, koszulami, bo lecę na ważną konferencję naukową do Petersburga, który się inaczej zwiedza. To jest miasto wysokiej kultury. Galerie, muzea, pałace. Tam jest co oglądać. Ja to też lubię. Ja po prostu lubię i kulturę, i naturę. Interesuje mnie ten świat i o tym piszę. Może akurat dlatego, że staram się pisać w sposób ciekawy i prosty, przystępny, zrozumiały. Te moje książki, ostatnie trzy, każda ma słowo świat w tytule, stały się takimi bestsellerami. Tutaj też w Krynicy wczoraj prezentowałem książkę ostatnią pod tytułem Dokąd zmierza świat. Ona też ma bardzo wielu czytelników. Państwa też zapraszam do lektury i do dyskusji potem na Facebooku, facebook kropka com ukośnik Kolodko, bo te książki wiele pokazują, co i dlaczego się dzieje, a także co i dlaczego nas czeka w przyszłości, bo mnie zdecydowanie bardziej interesuje przyszłość niż przeszłość, o którą tak się kłócą niektórzy politycy.
Z tych licznych podróży przywozi pan właśnie, jak już wspomnieliśmy, fotografie, liczne fotografie, które są jak gdyby z, przybliżają do tego życia codziennego, tych miejsc, które pan odwiedzał.
Fotografuję, wie pani, bo jak powiedziałem, jestem zupełnym amatorem tutaj, ale kiedyś ówczesny rektor mojej uczelni, profesor Koźmiński, powiedział, a może by pan zrobił wystawę? Ja mówię, a co panu do głowy przyszło, panie profesorze? No pan tyle podróżuje, na pewno pan ma ciekawe zdjęcia. No niby mam. Miałem wielki problem, żeby je wybrać. W końcu pomógł mi, zrobił to znajomy artysta fotografik, pan Tomasz Terlecki. I była pierwsza wystawa, której tytuł zapożyczyłem z książki Wędrujący Świat. Ta wystawa nazywała się Dokąd zmierza świat? I zainteresowali się nią także organizatorzy Forum Ekonomicznego w Krynicy, więc ona była tutaj, a potem była wystawiana w galerii na Alei Piłsudskiego w tejże Krynicy. Koniec końców ostatnia ekspozycja była, jak powiadają, w jaskini Lwa, bo w samej Akademii Sztuk Pięknie, Pięknych w Warszawie, a potem była druga wystawa Sąsiedzi. I obie te wystawy powstały ze zdjęć, które nie były bynajmniej robione z zamysłem takim, żeby je pokazywać. Robiłem te zdjęcia tak jak pani, jak nasi telewidzowie podróżują, robią dla siebie albo ewentualnie dla rodziny, jak ktoś chce potem to oglądać. Ale robiąc już dalej zdjęcia, teraz już czasami się łapię na tej myśli, bo już mnie i ten artysta fotografik pokazał, nauczył, jak patrzeć. A, i wpadłem na pomysł, żeby zrobić zdjęć z wystawy pod tytułem Módlmy się. Nie dlatego, żebym wzywał do tego, że, żeby się modlić, bo już się tak wali gospodarka, już jest taki kryzys i beznadziejna ta polityka gospodarcza, również naszego ukochanego rządu, że nie pozostaje nam nic innego, jak się modlić o to, żeby było lepiej, bo w to to ja nie wierzę. Żeby było lepiej, to nie od modlitw zależy, tylko od dobrej organizacji, od dalekosiężnej strategii, od mądrej polityki opartej na prawidłowej teorii ekonomicznej. A, a jak ktoś wierzy, że modlitwy pomagają, no dobrze, niech się modli, tylko właśnie chcę pokazać, jak różni są ludzie, jaka jest wielokulturowość, gdzie, jak, do kogo modlą się w różnych kulturach, w różnych wyznaniach i to są zdjęcia z kilkudziesięciu krajów świata, ale to jest moje wołanie o większą dozę tolerancji, o otwarcie, o wielokulturowość. Ten świat, który znam w wielu miejscach, jest skłócony, bo jedni nie, roz, nie rozumieją drugich albo nie akceptują pewnego elementu ich kultury, którym jest religia, którym są wyznania, którym są obyczaje związane z wierzeniami. W Polsce to jest mniej no, ostry, gorący temat, bo jesteśmy jednak zasadniczo krajem, społeczeństwem monokulturowym, monoreligijnym, ale także i tutaj będzie coraz bardziej kolorowo, będzie więcej ludności imigracyjnej z czasem i po prostu tą wystawą zachęcam do chwili refleksji nad tym, dlaczego ludzie się zachowują tak, nie inaczej. Jeśli ktoś nawet od razu nie chce ich z tego powodu szanować, to przynajmniej niech się pokornie nad tym pochyli, postara się zrozumieć, tolerować, wiedząc, że świat przyszłości jest światem wielokulturowym i nasza kultura jest tylko częścią tych różnych kultur. Dla nas najważniejszą, ale dla muzułmanów ich odmiana szyicka czy i sunnicka jest ważniejsza, a gdzieś indziej mamy hinduistów, taoistów, Żydów, buddystów różnych odmian i to pokazuję na tych, na tych zdjęciach. I widzę, że to ludzi interesuje. No i konsekwentnie ta wystawa także trafiła tutaj do Krynicy na Forum Ekonomiczne. Jest również wernisaż i potem będzie do końca września w Miejskiej Galerii Sztuki Siedlisko, a potem pojedzie do Trójmiasta, ale w grudniu będzie także znowu w Małopolsce, bo w samym Krakowie. Wystawa też wędruje, podobnie jak ja.
Zachęcamy w takim razie wszystkich do e, zwiedzania wystawy fotograficznej.
Ja zapraszam, przede wszystkim zapraszam do lektury tych trzech książek o świecie. Wędrujący świat, Świat na wyciągnięcie myśli, Dokąd zmierza świat, a także na, do dyskusji, do rozmowy. Odpowiadam na pytania dniami i nocami, częściej nocami i dniami, albo na blogu wędrujący świat kropka p l, albo na stronie Facebooka facebook kropka com ukośnik Kolodko. Tam, choć czasu wciąż brakuje, będzie go trochę więcej niż w rozmowie z panią, za którą dziękuję. Wobec tego wędrujemy dalej.
Dziękujemy.